Cześć, w kolejnym odcinku planetbase i zaczniemy sobie od rozbudowy bazy, którą stworzyliśmy wczoraj. Ekran ładowania. Co tu się stało? Czego nam potrzeba? A, rozwiązaliśmy problem z żywnością. Okej, teraz czas na jakąś głębszą rozbudowę. Mamy trzy metalu. Co by tu zrobić? Przydałby się nam na pewno magazyn energii. cztery metalu kosztuje. Dobra, połączymy sobie. Szybkość damy na czwórkę. Póki nic się nie dzieje takiego strasznego. Wtedy ten panel największy. Mamy tak, mały, mały, nie, średni mamy i mamy największy. Wtedy na noc się zabezpieczymy, jak będziemy mieć sporo tych magazynów. <clears throat> Myślę tak docelowo powinno być koło pięciu przy takim e, ustawieniu. O czterech. Ty, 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 ty. Następnie co, co należy zrobić? Kończą nam się części zamienne dość znacząco, więc zrobimy czy ten mały, czy ten duży. cztery, cztery, będzie długo się produkowało. Nie, mały damy. Ważne, żeby było cokolwiek niż czekać na duże. Jedzenie, znowu problem z jedzeniem. Czego tutaj nikogo nie ma. Priorytet ustawimy. Jak jest... O, tu też nic nie ma. Niestety. Ile mamy w ogóle kolonistów? Status mały. Prestiż też siedemnastu. No tak, nam trzech wczoraj chyba umarło około. No i skończyły się części <laughs> zamienne, więc niezbyt miło. Teraz jak nam się coś zepsuje na stałe, dopóki nie wybudujemy tego budynku, co tutaj czekamy, żeby uzbierali na niego e, zasoby, to nie ruszymy z miejsca. Zużycie w nocy spadło, wiatru nie ma. Dawaj, dawaj, produkujcie tam. Dwóch jest yy, chorych. Też to jest pewnego rodzaju problem. Może zrezygnujemy. Stąd zmniejszymy to zaopatrzenie i zwiększymy je tutaj.
Chyba zrezygnuję. Zaraz zobaczę, co tu mam. Do leczenia. Ile kosztuje to? Od jednego do dwóch. I kończy strukturę. To chyba damy tak. Chyba tak zrobimy. A to olejemy. Niech odzyskają te surowce. Bez tego przeżyjemy, a tutaj już się sytuacja zaognia. Hmm, bioplastik. Brakuje nam i bio, bio, bioplastiku, i metalu. Co tu jeszcze zrobić? Dawajcie, dawajcie, dawajcie. Zabierają to? Ekstra. Dobra, to też olejcie. Idźcie tu po prostu. Tu zanieście to. To jest priorytet. Wtedy odzyskamy dwóch ludzi, którzy są chorzy. Będzie łatwiej. Bo to jest tak, kto tam jest w ogóle? Robotnik, no to się przyda i kolejny robotnik. Więc oni będą mogli pracować chocia-, chociażby tutaj, żeby szybciej wydobywać. Produkować, żeby szybciej. Trading. Przyda się. Chyba. A nie, tu nic nie ma ciekawego. Ewentualnie jedzenie. Weźmiemy jedzenie, bo tutaj warto mieć zapas. pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt cztery. Dobra. Tak. I tradujemy. O, świetnie. Niech tylko konstruktor przyjdzie i wybuduje to. Czego brakuje? Wody? Przecież wody mamy sporo, nawet dwa T. Jak to w ogóle z nią wygląda? siedem i pół na jedenaście. Ok. I tu też jest ok. No ale tu się psuje. Przez to, że nikt się nie opiekuje tym, to żywność się psuje. I nie rośnie. Zatrzymała się na sześćdziesięciu siedmiu procentach. No tutaj jeszcze coś się dzieje. Nie, tu też zatrzymała się. O, teraz się nam zajmuje, to zacznie pasek progresu być do przodu. Dobra. Tu damy jedno łóżko. Starczy na razie. Są dwóch pacjentów, więc jedno łóżko powinno starczyć. Tak? Dawaj, buduj. Następna rzecz będzie tutaj do produkcji.
O. Pięknie. Teraz ten weźmie medykamenty i go wyleczą. Już trzech nawet się zrobiło. Gdzie jest tu gdzieś w ogóle medyk? Ile mamy medyków? Tutaj warto sprawdzić. Dwóch. To odpowiednia ilość. Zanim oni tu przyjdą. Dobra, niech będzie jeszcze jedno łóżko. Leczy ją. Okej. Świetnie. Następny pacjent poproszę. No, ktoś chyba umarł. Czy nie? No. <laughs> Świetnie. Z braku jedzenia. To mogę go wziąć więcej. Problemy personalne. Za mało ludzi do pracy. Bo chyba mm, jedzeniem mogą się zajmować tylko biolodzy, których jest. Ilu ich jest? Czterech. O, świetnie. <laughs> I poszło. Włączymy to. No nie. Jeszcze tego nam brakowało. <laughs> Coś za coś, no. Tak to prawdopodobnie byśmy nie przetrwali na dłuższą metę. Dobra, leczcie ją szybciej. Kolejne łóżko. Jest tu statystyka, która pokazuje, ile jest osób chorych? Chyba nie ma. Nie. Nie ma. Nie widzę. Co tu jeszcze mamy? Aha, jak tutaj nasze zasoby. A, to jest ok. Target. Kogo potrzebujemy? Myślę, że potrzebujemy... Pracowników mamy sporo, ale biologów mamy mało. Nie, biologów damy. Postawimy na biologów. Mamy ich siedmiu. No starczyć. Hmm. Co tam jeszcze mamy z technologie? A i kamienie milowe. Okej. To jest maksymalna prędkość. O, tu wybudowali. Też jest dobra wiadomość. Załamka, nie to. <laughs> Znowu nie to wybudowałem, co trzeba było. Za dużo gadam. Za mało myślę. To miało być to. Dobra, tam to się przyda. Niech już zostanie. Tak to byśmy już mogli produkować części zamienne, a zaraz... No właśnie.
Ile mamy tego? Tego mamy dwa. Jeszcze niosą, to to starczy. Ten jeden też... O, tutaj coś może być. Dobra, nie ma co się szczypać. Jedzenia trzeba. Tak? Dobra, tak nie będzie. O, już zaczynają umierać. <laughs> Ta? Już chyba plaga będzie cała. Ten się zepsuł, chyba nie naprawią go. Tu zostały dwa metalu. No i ten błąd nas sporo kosztował. A, do tego nie potrzeba części zamiennych, żeby go naprawić. Przychodzi inżynier, go naprawia. Dobra, brakuje nam jednego metalu. W tej nocy nie zabraknie nam prądu. Ale zabraknie nam czegoś innego za chwilę. Jeśli się nie pośpieszymy. Tu, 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 tu. Szybciej. No to jest bez sensu w ogóle tutaj, że to jest. No ale trudno. Źle to rozplanowałem na początku i teraz ponoszę tego konsekwencje. Taka mała skrzynia alkoholu. <laughs> O, jeszcze ten się, ten się jeszcze zepsuł w trakcie transportu w ogóle do... Do... Yy, tutaj, do tego budynku. Innego wyręczył. Dobra, teraz konstruktor. Napraw tego, a później wybuduj tamto pomieszczenie. Wszystko w normie, nie zginiesz. Przynajmniej ty. Dobra, ten inny idzie. Tu gdzieś wyjście mogłoby być w przyszłości. W ogóle jak to się kończy? Tu się kończy możliwość rozbudowy, a tutaj? Tu się kończy. Hmm. A później chyba tylko tutaj jest możliwość. Tak. Tak, tu. I myślę, że... A, w tą stronę. Nie wiem, jak to zrobimy. Trzeba będzie to później zniszczyć w razie co, jak się to tak strasznie rozrośnie. rozrośnie. Dobra, części zamienne są fundamentem tutaj. Myślę, że broń nie będzie potrzebna.
Może dwa razy części zamienne na razie, na początek, a później procesory będziemy produkować. Ilu mamy ludzi? Dwunastu. Za dobrze to nie wróży. Quick save'a. Zróbmy quick save'a. A co tam? Prądu też nam na długo nie starczy. Jakiś transportowiec by się przydał. Z... Albo z ludźmi, albo statek handlowy. Tu produkują, produkują. Ile? Zastąpią tutaj. Ty masz sześć, a tutaj sześćdziesiąt dziewięć i szybciej się skończy. Bo my tyle nie będziemy mieć energii, żeby... Nie no, jest energia na plus. Ledwo tylko spada, minimalnie. Bo nie przetrwamy następnej nocy. Z tego co widzę. Trzy zepsute, cztery, o cztery nawet zepsute. Elektrownie. Będziemy kasować coś. To skasujemy, trzeba odzyskać surowce, będzie szybciej. Tu nie ma surowców, też to skasujemy. W takim razie. Będzie jedyny ratunek, żeby to szybko skończyć. I tu damy priorytet w przyszłości, bo już teraz możemy to zaplanować w sumie. Bo jeśli oni w, w czasie nie wyprodukują, w szybkim czasie, nie wyprodukują części zamiennych, żeby to naprawić, no to padniemy bez prądu, bo nie będziemy mogli wyprodukować, będziemy mieć energii. I wszystkie podzespoły, jakie tutaj są, zaczną, zaczną być wyłączane. Co potrzebuję to? Jednego metalu i jednego bioplastiku. Dobra. Tak się możemy na to umówić. Co z jedzeniem? Ile tych biologów w ogóle zostało? Serio? <laughs> Jeden? To nie ma w ogóle chyba możliwości, żeby to, żeby to dalej kontynuować. Masakra. Tutaj, dawajcie tutaj. O, tower raz zbudowali. Mamy nad części zamienne chociaż, ale jak się nie pośpieszą, szybciej idźcie.
To niewiele nam to się, na to się zda. Dobra, tu jeden powinien produkować już. W tym momencie. Halo. Panie i panowie, tutaj kogoś. To jest kluczowe w ogóle, dobra, to można olać. To ma zwykły priorytet. Mam mniej kolonistów niż przed przylotem chyba. A nie, nie no. Przy przylocie jest H dziewięć, to o trzech więcej od przylotu. Szybko, szybko, szybko. Na szczęście dwa powstają części zamienne. O, ktoś kolejny umarł. Medyk, dobra. Medyka to jeszcze nie szkoda. Ale workera już tak. Nie, to już będzie koniec zaraz. To już będzie pewny koniec. Dobra. Samo jedzenie nam jest potrzebne, jakiekolwiek. Już nie mamy i tak. Dobra, tak zrobimy. Jedyna nadzieja. A chyba nawet nie. Ty też? Świetnie. Przez to, że biolodzy się skończyli. Między innymi. O, czy części zamiennych się zaraz... To się zrypie, bo już jest pomarańczowe. Nie wytrwamy. Będzie koniec odcinka. <laughs> Kolejny worker. Ilu ich jest? Trzeba monitorować na bieżąco. Czy się odbudujemy? Pięciu kolonistów. No to najbardziej wytrwali. Na tej podstawie nakręcą Marsjanina. Będzie tylko jeden i on będzie musiał się utrzymać w tej bazie. Już nie ma kogo natransportować. No to już jest koniec. <laughs> To już jest koniec. Tragedia. Bym wiedział, że to, to się tak skończy. To po pierwsze, to było dużym opóźnieniem. Po drugie, tutaj nie pracowali, nie było biologów w odpowiedniej ilości. I niestety nie dostaniemy żywności, bo nikt jej nie dotransportuje, bo wszyscy umrą zaraz. O, ten jeszcze będzie żył. Nieźle. Ten będzie żył? Będzie żył czy nie? O! Wytrwasz. To będziesz chyba ostatni. W takim razie.
Hej, chodź tu. O, ty umrzesz następny. Moja, moja, <laughs> moje słowo miało sprawczą moc. I nie mamy energii. Ja tylko czekam na ekran końcowy, żeby pokazać, jak, jak się przegrywa <laughs> w tej grze. O, zatrzymał się. Coś to nie chce iść? Czemu nie chcesz iść? No idź. Wszyscy na ciebie liczą. Trzeba jeszcze dwa razy dotransportować zioła. Dawaj. Jesteś dzielny. Ta jest. Pięknie, jest jedzenie. Wyłączmy to, co nie nam nie będzie na pewno potrzebne teraz, czyli to nie będzie. Czyli to nie będzie. Czyli to też nie będzie. W sumie to też nie będzie. Tu będziemy mogli przejść? Będą chyba mogli przejść, jak to będzie włączone. No, na takich maksymalnych sytuacja kryzysowa. Trzeba będzie chyba zrobić taki bajer. Myślę, żeby coś rozmontować. Tylko co? To. Czy to nam coś da? O, to jeszcze działa. Dobra, to, to nam i tak nic nie da, więc to rozmontujmy. I wybudujmy coś nowego. Możemy? Starczy nam? Starczy. Halo, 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 panie. Tutaj? Dobra, niech będzie. No przydałyby się części zamienne, ale nie ma kto ich produkować. Tutaj nadzieja umarła. Ostatnia. No jedzenie byście wzięli stąd, no. Cholery. Stefan, nie umieraj. Kto jest? Trzech. Został wasz trójka. O, akurat. Jeden worker, jeden biolog, jeden ten inżynier. Możecie jeszcze wytrwać. Jest, jest taka teoretyczna szansa. Jeśli dostanie tutaj w, odpowiednio wcześnie dotransportowane. W sumie to możemy rozmontować. Po co nam to w takim wypadku? O, uratujemy kryzys. Zażegnamy kryzys. Tak? Nie, on umrze. Nie zażegnaliśmy. <laughs> Nie zdążyliśmy w porę. Tragedia. Tragedia. O, ale został wybudowany. O, został wybudowany przez robota. Robota konstruktora. Nie, świetnie. Co możemy jeszcze wziąć? Części zamienne w sumie trzy jakbyśmy kupili, to... Co tam?
W sumie co nam szkodzi, już i tak nam nie zależy, więc to dacie trochę kasy, oczywiście to jest nam niepotrzebne, dobra. Może się uda. <laughs> W co wątpię. Trzy, no mogę jeszcze jedno dokupić w sumie. A nie, bo to prądu nie ma tylko. Jedziecie! Jesteście ostatnimi, na których mogę liczyć. Nie, został jeden, osta-, <laughs> ostatni został. No weź idź się zjedz coś, no. Człowieku. Tam było tyle jedzenia jest tutaj. No, nikt nie chce go wziąć, no. Jeden człowiek i ma do pomocy dwa roboty. To by bez priorytetu, bo to i tak nie ma sensu. Może te roboty transportują coś, nie? Nie? Jednak nie? Jednak nie chcemy. No to nie, co nie chcemy. Aha, zasilanie jest włączane i wyłączane. To możemy skasować. Ty, ale jakby nam się udało wybudować panel słoneczny jakikolwiek. Dobra, załóżmy, że to. Skasujemy to. Nie ma kto tego wbudować, no trudno. Ale jakbyśmy tak teoretycznie założyli. Tururu, o, że wbudujemy sobie takiego średniego z tego, co się popsuł. To byśmy mogli się jeszcze odbić, dopóki się dzień nie skończy. Dawaj, buduj! Kim ty jesteś? Też jesteś konstruktorem. Się zablokowaliśmy. Dobra, <laughs> to już jest koniec. Nie ma co się oszukiwać. Trzeba czekać na nieuniknione. Jaki, jest tu jakiś transportowy? Karier? Nie ma. O! Ostatni umarł. Więc to będzie koniec odcinka. Czekamy na ekran końcowy. Niestety, kolonia Parówczak Base na tej nie, jakże nieprzyjaznej planecie skończyła się. Więc do zobaczenia w następnym odcinku. <laughs> Cześć!